Cześć! Obecnie na moim kanale prowadzę serię Historia LEGO Ninjago i myślę, że dobrym pomysłem jest przeplatanie odcinków historii Ninjago z różnymi recenzjami archiwalnych zestawów z tej właśnie serii, jaki posiadam w swojej kolekcji. I dzisiaj właśnie z taką recenzją mamy do czynienia. Przyjrzymy się mianowicie zestawowi 9443 Chrzęstokopter. Pochodzi on z roku 2012, z sezonu pierwszego. Tytułowy Chrzęstokopter jest to helikopter, który po ukąszeniu przez wężonów z plemienia żmij jampirów zmienił się w taką oto wężowatą maszynę. No i ogólny zamysł jest tutaj taki, że ma on wyglądać no właśnie jak wąż. Tak więc jego przód jest stylizowany na taki wężowaty łeb i muszę przyznać, wygląda to naprawdę fajnie. Dobrze tutaj udało się oddać ten kształt. Fajnego charakteru tej maszynie dodają też te czerwone ślepia, które po obu stronach się znajdują. Tutaj na dole znajdują się takie oto dwa białe kły, które są zamontowane na tych takich malutkich technikowych pinach, więc kiedy chcemy postawić maszynę na ziemi, to ładnie się one nam chowają, natomiast kiedy ją podnosimy, to tak w taki fajny sposób się one wysuwają. Tak więc to dosyć tutaj fajnie zostało pomyślane. Mamy tutaj oczywiście śmigło składające się z trzech takich dużych elementów ostrzy. Jeżeli chodzi o miejsce dla pilota, no to jest ono przykryte taką oto fioletową szybką, którą możemy sobie łatwo podnieść. No i w środku siedzi sobie taki oto wężon, jego sobie oczywiście później omówimy. No, jest tutaj wystarczająco miejsca, żeby sobie minifigurka mogła tutaj swobodnie siedzieć. Tutaj jeszcze znajduje się taki okrągły tile z naklejką przedstawiającą symbol plemienia żmij jampirów. No, trochę krzywo ją przykleiłem, jak widać. No niestety, pięcioletni ja nie umiał najwyraźniej przyklejać naklejek. Ogon maszyny również stylizowany jest na ogon węża. Zakończony jest on takim wirnikiem, który z obu stron ozdobiony jest takim oto elementem, który wygląda jak cztery węże, które zwinęły się w taki jakby pierścień. Element ten możemy znać ze spinnerów. Były to takie pierścienie, które nakładało się na spinnery i to niby miało chronić naszą minifigurkę przed upadkiem. Aczkolwiek ten element w tym konkretnym kolorze chyba w żadnym spinnerze się nie pojawił. Tak więc no całkiem ciekawe wykorzystanie tego elementu. Podoba mi się jeszcze, że ten ogon tak jakby zawija się na tym wirniku. Nadaje to maszynie takiego wężowatego charakteru. Po bokach znajdują się oczywiście silniki, zakończone takimi dużymi zielonymi elementami skrzydeł, na których znajduje się jeszcze naklejka z taką fakturą łusek. No i po bokach maszyny zainstalowane są po dwie torpedy, które oczywiście możemy sobie wystrzelić. No sprawdźmy, jak to działa. Działa całkiem dobrze.
Chociaż jak zapewne wiecie, ja nie jestem wielkim fanem tego typu strzelających funkcji wawialnych, no ale też nie, że jakoś mega mocno mi to przeszkadza. Niech sobie będzie. No dobra, to była jedna funkcja wawialna, natomiast teraz czas na drugą. Otóż tutaj po obu stronach mamy takie panele z technikowych elementów, na których znajduje się jeszcze naklejka przedstawiająca chyba silniki, tak mi się przynajmniej wydaje. No i one są ze sobą połączone za pomocą gumki. No tutaj raczej tego nie zobaczycie, ale tutaj ta gumka się znajduje. No i tak, kiedy tutaj na górze je sobie ściśniemy, to wylatują dwa węże. I ta funkcja wawialna akurat naprawdę mi się podoba. Jest no pomysłowa, ciekawa. No i jeżeli chodzi o te elementy węży, to to jest również dosyć ciekawa sprawa, ponieważ te elementy zostały stworzone specjalnie na potrzeby zestawów Ninjago z roku 2012 i w tym roku pojawiły się w wielu zestawach, w wielu różnych kolorach, natomiast po 2012 całkowicie zniknęły i już w żadnym zestawie od tamtego czasu się nie pojawiły. A szczerze mówiąc szkoda, bo wyglądają one naprawdę fajnie. Podobają mi się chyba nawet bardziej niż te takie klasyczne płaskie legowe węże. Jeżeli miałem w tym helikopterze znaleźć jakąś wadę, no to mogę się przyczepić do tego, że w niektórych miejscach kolorystyka nie do końca tutaj gra. Ogólnie cała maszyna jest utrzymana w kolorystyce zielono-fioletowej i te kolory jak najbardziej dobrze ze sobą współgrają, ale wydaje mi się, że na przykład te tutaj ciemnozielone wstawki są niepotrzebne, takie jak na przykład ten element, czy też te tutaj serki. Wydaje mi się, że one raczej psują kolorystykę. Tak samo też wydaje mi się, że te tutaj szare elementy mogłyby zostać zastąpione jakimiś zielonymi albo fioletowymi, bo ten szary też tak trochę tą kolorystykę psuje, ale to są już takie raczej pierdółki, jakoś mocno mi to wcale nie przeszkadza. Zresztą te takie niedoróbki kolorystyczne, nazwijmy to, znajdują się raczej w tylnej części, więc jeżeli patrzymy na maszynę od przodu, to ich nie widzimy i od przodu wygląda ona jak najbardziej bardzo dobrze. Przejdźmy teraz do minifigurek. Zacznijmy od Kaja, ponieważ jest on wyposażony w taki oto plecak odrzutowy, który jest dość ciekawie zbudowany. Ogólnie cała konstrukcja opiera się na tym elemencie takiego jakby megafonu. I silniki są tutaj dosyć ciekawe, ponieważ składają się one z takich elementów, które zazwyczaj w seriach typu Space były wykorzystywane jako jakieś kosmiczne pistolety i zakończone są one elementami, które zazwyczaj występują w zestawach w roli wiadra. Tak więc no dość pomysłowe wykorzystanie tych elementów. Również ciekawe są te elementy, których tutaj użyto jako skrzydeł. Natomiast jeżeli chodzi o samego Kaja, no to wyposażony jest on w takie dwa ostrza. Oczywiście strój z sezonu pierwszego. Nadruki na torsie, no w porównaniu z tym, co mamy dzisiaj, oczywiście są bardzo ubogie. Aczkolwiek mnie i tak się one całkiem podobają. Podoba mi się ta jakby zbroja. Tutaj widzimy również jakieś shurikeny, jakiś pas. Na nóżkach nadruków praktycznie żadnych nie mamy. Jedynie poza tutaj taką malutką kontynuacją tego pasa, który przechodzi jakby z torsu na nóżki.
Jeżeli chodzi o maskę, no to znajduje się tutaj oczywiście ta taka jakby złota gwiazda. No tutaj ten złoty kolor z mojej już troszeczkę zszedł, no trzeba pamiętać, że ta figurka ma już 9 lat. No i główka, no właśnie. Jeżeli chodzi o to uszkodzenie, no niestety nie zachowała się mi się ta główka w idealnym stanie, no i jakieś uszkodzenie tutaj się pojawiło, chociaż prawdę mówiąc nie mam pojęcia, co się stało. Tak czy inaczej jedno oko tej figurki jest takie trochę jakby starte i właśnie to jest dość zabawne, że przez kilka lat minifigurka Kaja dostawała główkę z taką oto blizną na jednym oku. Nie wiadomo w sumie dlaczego, w serialu Kai nic takiego nie miał, ale tak to właśnie wyglądało. Tak więc mój Kai no to już w ogóle tutaj chyba ledwo widzi. Na jednym oku blizna, drugie ma starte. No naprawdę, biedny Kai, aż mi go szkoda. Ma on tutaj jeszcze na pleckach taki oto element ze studem, do którego podczepiamy ten właśnie plecak. No i zerknijmy sobie jeszcze na nadruki na pleckach, które również no raczej dość ubogo się prezentują. Tak czy inaczej widzimy tutaj symbol Kaja. Kolejną minifigurką jest młody Lloyd Garmadon z czasów, kiedy jeszcze próbował być złoczyńcą, ale jak wiemy średnio mu to wychodziło. W jednej ręce trzyma on laskę wężonów i ta laska jest bardzo ładnym elementem. Spójrzcie, tutaj wokół tej rękojeści jakby owija się wąż. Później tutaj widzimy jego głowę, no przepięknie się to prezentuje. I co ciekawe, jest to laska plemienia dusicieli. Myślę, że dużo bardziej pasowała tutaj laska plemienia żmij wampirów, patrząc na to, że Chrzęstokopter jest właśnie ich pojazdem, no i zresztą ten wężon, którego tutaj otrzymujemy, właśnie z tego plemienia pochodzi. No ale dali nam tutaj laskę dusicieli, no i niech im będzie, skoro na taką się zdecydowali. A świadczy o tym oczywiście ten okrągły tile 1 na 1 z nadrukiem przedstawiającym symbol tego właśnie plemienia. Natomiast w drugiej ręce Lloyd trzyma taką oto broń zakończoną takim elektrycznym elementem, więc może zapewne za jej pomocą razić prądem. Nadruki na torsie prezentują się dość zabawnie, gdyż jest to taka próba przez Lloyda amatorsko odwzorowania tego, jak wyglądał tors jego ojca, gdyż minifigurka Garmadona na torsie miała nadruki przedstawiające taki jakby żebra i Lloyd najwyraźniej spróbował to odwzorować za pomocą białej farby. No i widać właśnie, że to jest namalowane za pomocą takiej farby i naprawdę fajnie to wygląda. Widzimy tutaj również jakiś fioletowy pas, tutaj numerek 5. Właśnie zawsze mnie ten numerek 5 zastanawiał, czy to jest do czegoś nawiązanie, czy tak po prostu sobie jest. Wydaje mi się, że to żadne nawiązanie nie jest, bo nic takiego, nic związanego z tym w serialu nie mieliśmy, więc chyba po prostu tak o, tak sobie jest piątka, no bo czemu nie. Oczywiście krótkie czarne nóżki. Na pleckach żadnych nadruków nie mamy. Na głowie Lloyd oczywiście nosi czarny kaptur. W ogóle jest ubrany cały na czarno, jak na prawdziwego złoczyńcę przystało. No i króciutka pelerynka. Taka mniej więcej rozmiarów połowy tych takich zwykłych pelerynek, które nakłada się dorosłym minifigurkom. No i ta pelerynka u dorosłej minifigurki z normalnymi nóżkami, no mogłaby robić najwyżej za naramiennik, aniżeli za pełną pelerynkę.
Mamy dwa wyrazy twarzy. Pierwszy z takim złowieszczym uśmieszkiem, natomiast drugi przerażony. Ostatnia minifigurka to wężon z plemienia żmij jampirów. Nazywa się on Fang Sui, no i najciekawszym elementem jest tutaj zdecydowanie jego głowa. Bardzo ładnie się ten oddew prezentuje, fajnie wyglądają te jego kły, wszystkie łuski, oczy. Naprawdę nieźle się to prezentuje. Natomiast jeżeli chodzi o nadruki na torsie i na nóżkach, no to no cóż, widać, że ta minifigurka ma już 9 lat. Co prawda, no nie powiem, że te nadruki są złe, bo są naprawdę ładne, aczkolwiek no dzisiaj te nadruki w Ninjago, zresztą w innych seriach również, prezentują się dużo, dużo bardziej szczegółowo, no i widać, że przez te 9 lat LEGO zrobiło jednak duży postęp. Aczkolwiek podoba mi się ten naszyjnik z jakimiś kłami, prawdopodobnie to właśnie są jakieś kły, no to akurat bardzo fajnie wygląda. Na pleckach również nadruki dość ubogie, widzimy tutaj tylko takie jakieś jakby łuski. Podsumowując, jest to bardzo dobry zestaw, który całkiem nieźle się zestarzał, bo pomimo upływu lat ten chrzęstokopter wciąż jest całkiem fajną, dobrze wyglądającą i bawialną konstrukcją. Nie powiedziałbym, że jest to coś niesamowitego, wydaje mi się, że w sezonie pierwszym było kilka fajniejszych zestawów, aczkolwiek jest to jak najbardziej porządny, dobry set. W tej recenzji to by było na tyle, trzymajcie się, cześć!